Witam. Właśnie przed chwilą jeszcze obejrzałem tutaj pewien newsik, przeczytam te kanały o tym zawodniku, który taki jest po prostu, jakby powiedzieć, taki ten szczęśliwiec, obdarowany kamienicami tam przez jakiegoś polskiego patriotę, który walczył dzielnie z systemem komunistycznym poprzez napady na banki, no czyli osłabiał <laughs> system. Jeszcze za to dostał nagrodę. Ja to słuchałem na YouTubie gościa, który go omówił, tego partyzanta. To był zwykły, ja go nazwę zwykłym bandziorem. Był bandziorem, zwykłym kasiarzem, no bandziorem, który został złapany. Natomiast teraz mamy demokrację. To tak podobna ta demokracja jest do tej amerykańskiej, gdzie jak trzeba zainstalować demokrację, no to się wysyła, prawda, bombowce i trzeba ludziom pomóc w utrzymaniu tej demokracji albo zaprowadzić demokrację. To samo tutaj z tym całym patriotą polskim, który przekazał kamienicę temu zawodnikowi, ale to nie o tym. Słuchajcie, ten zawodnik, ostatnio była komisja tam gdzieś, jadę samochodem i słyszę, że brał udział w jakiejś komisji, tam mu zadali szereg pytań, no i on czekał cierpliwie, ale na końcu zachował się honorowo i kulturalnie, ponieważ odpowiedział uczciwie, tak jak jest. Każdy z podobno, ja nie słuchałem tych jego wypowiedzi, bo nie było czasu, ale komentarzy na każdy zarzut odpowiedział, że to wszystko jest nieprawdą i kłamstwem. Tam o tej kamienicy to wszystko jest nieprawdą i kłamstwem. O znajomości, o jego znajomościach tam z jakimś tam zawodnikiem obwieszonym złoto to jest też nieprawdą i kłamstwem. I wszyscy mu tam, ja nie wiem czy mu klaskali, ale ci jego tam przydupasy są zadowoleni, wszyscy stwierdzili, że to jest człowiek pełen honoru i kultury. No ale do czego zmierzam? Słucham radia, w radio. Leci jakaś audycja, no nie wiem, czy to o ojca prezesa, czy nie, już nie pamiętam. W każdym razie też jakiś tam się wymądrza o tej Rosji, o jaki tam ten Putin jest zły, jak tam będziemy to Rosję atakować i w ogóle. No i doszło też do sytuacji takiej, że w końcu ten redaktorek pyta się go o tego zawodnika, ależ on jest uczciwy, on wszystko wyjaśni na komisji. Więc do czego zmierzam? Zobaczcie, to jest tak, jak ty jako zwykły obywatel, który no nie miałeś tego łudu szczęścia, nikt cię nie obdarował <laughs> żadnymi kamienicami, nie masz milionów na koncie, no to sędzia jak cię pyta, na przykład złapano cię tam gdzieś, przyłóżmy, no złodziej samochodowy, przyjmijmy to, albo podejrzany jesteś, bo jest na przykład złodziej to w ogóle, ale najpierw ty jesteś podejrzany, no to dostajesz 3 miesiące, ty mówisz, że tego nie ukradłeś tego samochodu, w ogóle tam nie było, w ogóle przyjechałeś z delegacji, to nikogo nie obchodzi. Wyjaśnimy to w areszcie wydobywczym. Ale zobaczcie, do czego zmierzam.
Przyjmijmy te wyjaśnienia tego gościa. Czyli na przykład ktoś jest złodziej, ukradł samochód, został złapany w tym samochodzie jeszcze przez jakiś tam patrol i tak dalej, doprowadzony, wszystko, mamy nagrania, wszystko. No i wprowadzają go na salę do sądu i pytają się, czy pan ukradł ten samochód? Absolutnie nie, to jest wszystko nieprawda. A więc pan nie ukradł, absolutnie. A pana wysadzano z tego samochodu? Nie, to nie ja. Dziękujemy bardzo, a czy może pan ma coś wspólnego w ogóle z tą kradzieżą z tego samochodu? Nie, to wszystko jest nieprawda. Dziękujemy panu, do widzenia, życzymy zdrowia i powodzenia. Tak można odnieść wyjaśnienie tego gościa. Tak w Polsce traktuje się właśnie obywateli. W Polinie, przepraszam, w Polinie, bo to już nie jest Polska. No. Zawsze zapominam jeszcze, że już żyjemy w Polinie, a więc są równi i równiejsi, to właśnie na zasadzie na przykładzie tego gościa. I teraz niektórzy mają, słynni youtuberzy, mają problemy prawne, a więc powinni zrobić dokładnie to samo, co ten zawodnik. Są wezwani do sądu, to wszystko jest nieprawda, dokładnie tak jak on. Tamten też powiedział, że wszystko jest nieprawdą, wszystko jest kłamstwem, wszyscy mu wierzą, bo on się umie przeżegnać, on chodzi do kościoła, się modli. A jak już w ogóle jest katolikiem, to w ogóle jest nie do pomyślenia, żeby katolik był zdolny do jakichś tam akcji niecnych sprzeniewierzeń i tak dalej, lub też tam przytulenia jakiejś lewej kasy. Tak to powiem. Ale tak jak mówię, teraz właśnie oni, znowu oni. Czy go odwołają, czy go nie odwołają. W sumie człowiek ma kasy jak lodu, to zawsze z takim dobrze się trzymać. I dlatego nikt nie zamierza tam w jakiś sposób go <clears throat> odwoływać. Widocznie jakąś tam rolę spełnia. Jaką spełnia, to chyba tylko on sam jeden wie. Dobra, na razie. To takie porównanie właśnie, że jednemu wierzy się na słowo honoru, bo jest człowiekiem uczciwym, honorowym, ale najważniejsze bogatym. No i innym też się ufa, no ale najpierw trzeba człowieka po prostu jak troszeczkę skruszeje w jakimś areszcie i tak dalej, no to wtedy też można mu zaufać. Może jeszcze jakąś wpłatę wpłaci, czy winny, czy niewinny, ale po to są areszty, jak to się mówi. Dobra, na razie.